S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Dzień dobry Państwu. Bardzo ważne zwycięstwo dla nas i, i taki fajny moment dla zespołu, bo yy, pokazaliśmy, że potrafimy wygrać mecz i potrafimy strzelić bramki. To, to ostatnio było naszą taką niemocą, ale jest pierwsze historyczne, nie wiem, czy mnie słychać, yy, zwycięstwo, jest pierwsze, yy, pierwsze bramki, także sporo pozytywów jak na ten mecz dla mojego zespołu oczywiście i na pewno y, trudny rywal, ale, ale wierzyliśmy w to, że, że możemy tu dzisiaj zdobyć punkty i strzelić bramki. Tak się stało, także y, cieszymy się i, i pracujemy dalej. Na pewno przed nami sporo jeszcze do zrobienia, ze względu na to, że, że jak to na Beniaminka przystało, no, y, czasami to frycowe gdzieś się płaci, tak jak w przedostatnim meczu, ale dzisiaj jesteśmy szczęśliwi z tego, że zdobyliśmy punkty, a przede wszystkim myślę, że zasłużenie wygraliśmy, strzelając trzy bramki. Dziękuję.
Jeszcze raz witam Państwa. Myślę, że oczywiście mogą się Państwo ze mną nie zgodzić, ale uważam, że z tych czterech meczów to spotkanie w naszym wykonaniu było najlepsze. Stworzyliśmy najwięcej sytuacji, natomiast mm, zapłaciliśmy dzisiaj wysoką cenę za, za brak skuteczności. Myślę, że ważnym momentem tego spotkania była sytuacja, która była trzy minuty po przerwie. Mieliśmy bardzo dobrą sytuację. Um, mogliśmy prowadzić dwa jeden, minutę później przegrywaliśmy jeden dwa. Tak naprawdę w drugiej połowie Sandecja była dwa razy pod naszą bramką i obie te sytuacje potrafiła wykorzystać. Myślę, że w tej sytuacji stworzyliśmy dzisiaj sobie dużo, natomiast na pewno zawiodła, tak jak powiedziałem wstępnie, skuteczność. Trzeba pracować dalej. Nikt nie lubi przegrywać, nikt nie lubi przegrywać, zwłaszcza u siebie, ale musimy, musimy na pewno o tej porażce jak najszybciej zapomnieć i trzeba szukać punktów w następnych spotkaniach. Dziękuję.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.